Wołałem w krainie życia będę widział Boga. Oplotły mnie więzy śmierci, dosięgły mnie pęta otchłani, ogarnął mnie strach i udręka, ale wezwałem imienia Pana. Panie, ratuj moje życie. W krainie życia będę widział Boga. Żyjący w krainie życia będę widział Boga. Ufność miałem nawet wtedy, gdy mówiłem, jestem w wielkim ucisku i zalękniony wołałem, każdy człowiek jest kłamcą. W krainie życia Będę widział Boga.
Dajmy Boga, dla którego wszystko żyje, aby ciało naszego brata wskrzesił w chwale i powołał go do społeczności świętych. Prośmy o to w cichej modlitwie.
W sakramencie bierzmowania obdarzyłeś go Duchem Świętym. Przyjmij go do grona swoich wybranych. Jezu, Ty posilałeś naszego brata Najświętszym ciałem i krwią swoją. Daj mu udział w uczcie Twojego Królestwa.